Sharikan, nie czuję nóg! A! Sharikan!
Gregory, wytrzymaj! Ja zaraz wezwę jakąś pomoc! Nie wiem, czekaj! Już.
Pomóż!
Zostaw go, szatanie! Jeden, precz z tego domu, ty przerośnięty!
Przepychaczka nie pomoże, nie czuję nóg! Moje skarpetki!
Ej, Gregory, słuchaj, daj mu się zjadać jak najdłużej, ja wezwę pomoc jakąś, okej?
Co? Co? Co?
No...
Nie zostawiaj mnie tu, Sharikan!
Bądź żylasty i bądź niedobry, żeby długo musiał rzuć!
Nie!
No, no bądź, naprawdę, ja wezwę strażaków.
Zdejmuje mi buty!
Może jest stópkarzem, nie wiem, no zostaw go, ty ziemniaku jeden przerośnięty, słyszałeś?
Pomóż mi!
Dobra, cicho bądź tam.
Mokre skarpetki to najgorsza rzecz na świecie!
Cicho bądź, cicho bądź, no.
Halo, halo, kolenda! Dzień dobry, ja datki zbieram na kościół, na renowację organu.
Co?
Oj, o kurde, co wy tu za beboków macie, duchy nieczyste? Ja chyba z tym winem przesadziłem szalnym, ja nie mogę.
Jaki ksiądz po kolędzie? Przecież mamy sierpień, chłopie, coś ty się wina mszalnego na...
To jest sierpniowa kolenda dla niepokalanej Matki Boskiej.
Jezus Maria, dobra, nieważne, chłopie, ty mi życie ratujesz, popatrz się, demony opętały tego zmutowanego ziemniaka.
No.
Moje nogi!
Moje pięćset plus jest zżerane, osiemset plus, to wszystko.
O mój Boże!
No tak, no...
To tragedia przecież, ale egzorcyzmy dwieście złotych, co nie łaska oczywiście. No a z fakturką troszkę drożej będzie.
Dobra, jakoś się dogadamy, panie ratuj moi socjale, tam są zjadane teraz.
Dobra, dobra, spokojnie.
Już mi skarpetki zdejmuje!
O, ale będę mieć paliwka do papomobilu.
A...
O.
Nie, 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 czekaj, czekaj, Gregory, czekaj, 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 bo to za dużo jest, dwieście złotych to nie warto. Ksi...
Ale ja tu już tracę nogi!
Ksiądz, poczekaj jeszcze, e, sto pięćdziesiąt.
No co, poczekaj, już laskę moją wyciągnąłem.
No dobrze, niech pan ją przestanie ładować na moment. To co, tak, może stówkę zejdziemy, co?
Odliżę mi palce już!
No on nie jest wart dwieście złotych, no dajcie spokój, no.
No dobra, niech będzie, niech będzie, ale widzę was obojga. W niedzielę na tacę dajecie mi pod dwie dychy.
Mam lepszy pomysł. Gregory weźmie i odrobi to w polu. O, nie, będzie ministrantem u księdza.
No, ministrantem tak, jak pan dobrze myśli.
Sharikan, nie targuj się!
Dobra.
No super, będziesz...
Abrakadabra, dupa magia, zgiń, poczwaro nieczysta, no zgiń no. Chyba muszę laskę naładować, kielicha, mszalne wino, a masz. No i precz poczwaro nieczysta z tego domu, jak ja cię zaraz trzepnę z laski. Pomóż pan, weź się pomódl. No, nowa laska. Chodź no, o kurde, na dwa miecze, dwa ognie.
Mamy księdza...
To jest dual!
O.
Mamy księdza asasyna z przepychaczkami.
Abrakadabra, czary mary, dupa twoja stara to twój stary, znikasz w tym momencie, poczwaro.
A to jakaś zniżka będzie?
A to ja chyba przepłaciłem. <laughs> A tego księdza.
Dobra, do trzech razy sztuka. Uwaga, hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. O, opłaciło się,
Udało się!
Po problemie!
piękna różdżka.
Pozbyliśmy się w końcu tego paszteta z tego, a to wszystko twoja wina, dlaczego ty zawsze bierzesz tego, ty jakieś ziemniaki adoptujesz, po prostu wezmę cię, no.
Tak! Nie, to nie moja wina! Sharikan, wystawiasz język, jakbyś chciał mi lizać.
No, to teraz przejdźmy do formalności dla naszego kościoła.
Ała!
Fakturkę czy nie?
No, ech, ale to było takie, no, mało profesjonalne, to ksiądz to zrobił za trzecim razem, nie za pierwszym, to wydaje mi się, że zniżka powinna być taka dość spora.
Yy, prawda? Mam, mam mokre skarpetki!
A to ciebie to...
A co mnie to obchodzi twoje skarpetki, chłopcze drogi?
No właśnie, nikogo to nie interesuje, siedź cicho.
Ale to jest, wiesz, jakie to jest złe uczucie, nie nosi skarpetek, jakbyś miał cały czas mokre futro, to jest takie...
No to jest zdejmij wyż...
To co ja ci mam je wyprać?
Nie, ale dasz zniżkę jakąś.
Pan da zniżkę, no, mam chorą córkę, no, no pan widzi, no.
No dobra, to niech będzie, no. No. No widać właśnie jakaś chora upośledzona taka na łeb, tutaj dynka jej nie działa.
No właśnie.
To dziewczynka w ogóle?
Jeszcze nie wiadomo.
A to się dowiemy dzisiaj na plebanii.
Jestem chłopcem!
To może zostać ministrantem. On księdzu weźmie. A e, właśnie, a co się stało z tym ziemniakiem?
Pewnie. Wysłałem go do mojego kościoła na egzorcyzmy, wysłałem tam, no.
Problem jeszcze nie zniknął.
No nie, no trzeba zrobić mu hokus pokus.
Bo to dobry ziemniak, tylko że jak...
O. Jaki dobry, co ty mówisz zaraz?
No, no bo jak był mały, jak był mały, to był taki dobry. Jadł pizzę hawajską, tylko zjadł pizzę mena.
Przecież ja nie mogę, przecież pizza hawajska to jest no złono w postaci wcielonej.
No jego odkurzacz kupuje non-stop.
Chłopcze, czy ty wiesz, co ty mówisz?
To samo mu mówię właśnie, że pizzy hawajskiej nie powinno się jeść, a on biedne małe stworzonko bierze i karmi czymś takim, to potem się dziwić, że demony go opętują. A swoją drogą, proszę księdza, bo mi się wydaje, że jego też jakieś demony opętały. On by tylko grał w Fortnite albo Roblox.
Bo ja nie mogę, to kadzidło trzeba, wdychaj, synu!
To nie, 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 nie.
Wdychaj! Raz wdych, raz niuch, niuch, bierz! Wdychaj, synu, wdychaj!
Nie, nie, wszystko jest okej, nie, nie, spokojnie.
Raz, dwa, trzy, wdychaj! No i widzisz, jaka moja boska siła go poskromiła.
Ło, to ma świętą moc jakąś.
Przecież to jest... No pewnie.
Ksiądz to mi z nieba spadł po prostu.
No ja, jasne, że z nieba.
Fortnite.
Żebym ja wiedział, że go tak uspokoi, to ja bym od razu po księdza zadzwonił. Siedź tam cicho, masz karo jedna.
O, ale ja dzisiaj zarobię, będzie tyle paliwka do Papamobilu. Przecież to rakietowe chodzi, a drogie ostatnio.
Jakie papa mobile?
No Papamobile, moja Ferrari, fura Lamborghini.
Skąd ksiądz ma tyle pieniędzy, żeby takie rzeczy kupić?
Słuchaj, chłopcze, to się idziesz do kościoła, mówisz siema, chcę robić, no i robisz.
Okej. <laughs>
Chodźcie, chodźcie teraz szybko do mojego kościoła, do mojego pap... Nie, do papamobilu, nie. Idziemy do kościoła, z buta pielgrzymkę zrobimy, bo tam jakieś siły nieczyste, przecież ten pou to mi zaraz plebanie rozwali, chleb mi cały zeżre i co ja będę dawał w niedzielę?
Ej, Gregory, szybko wstawaj! Koniec takiego opieprzania się, idziemy egzorcyzmy robić, słyszysz? Żeby zniżka była.
Jestem nieprzytomny.
No wstawaj, bo pou ci wziął i zmutował na wielkiego ziemniaka. Musisz brać odpowiedzialność. Pamiętasz, co mi powiedziałeś? Że będziesz brał odpowiedzialność za swoje zwierzątko, więc wstawaj teraz.
Wstawaj, chłopcze, weź łyka! Weź łyka!
No, no.
No bierz łyka, pij!
A!
O!
A on nie jest za młody, żeby pić wino mszalne?
Boski napój.
Tak trochę?
To było piccolo. Dobra, idziemy, nie?
Pika... No, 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 Piccolo nam przydajecie.
Smakowały jak ze- zepsute winogrona.
No pewnie.
Chodźmy po mojego zwierzaka. Uuu.
Lecimy szybko! Habemus Papa, Maria! Raz, dwa, trzy, Santa Lucia!
I Mario Luigi też.
I Mario Luigi też! Pizza, pizza italiana!
Da...
W końcu w domu, witajcie na mojej chacie! Ale najpierw...
Tam, tam jest mój po!
Tak, tam jest twój pop.
Jaki on jest wielki! Ej, a nie możesz księdzu, książulo, o wielki, biały, potężny, ty w szatach białych, skromny, tak, w złotych łańcuchach.
No.
Powiedz mi, czy on by nie mógł tu zostać? On taki by był ministrant, taki lektor albo ktoś tam. On by pomagał. W zestawie z Gregorym.
Co?
Wiecie, wiesz, ile to wyjdzie za utrzymanie tego kościoła, ile on żreć musi? Ja nie mogę, przecież to jest...
No to czasem tam zje Gregory'ego, no to będzie taniej, no to za zestawie.
Się w głowie nie mieści.
Ale jestem tylko jeden!
Ale może ci coś odrośnie, jak ci zje rękę, może ci odrośnie po jakimś czasie. Nie wiesz tego, nie sprawdzaj.
Jestem człowiekiem! Mi nie odrastają rzeczy!
Słuchajcie. Ej, ej, chwila, chórek kościelny, cisza. My tu pitu pitu, a tutaj mamy robotę do wykonania, nie widzicie? Ale najpierw to dezynfekcja rąk, proszę bardzo, bo nam, nam po wirusie zostało.
No.
Tutaj na rączki trochę, na buzię.
A to nie jest świę... woda święcona?
Ale co to mam z tym zrobić niby?
No na rączki, do buzi się posmarować trochę, przecież to woda święcona.
No, Gregory, słyszysz? Ksiądz ci mówi, żebyś się umył, bo śmierdzisz. Wchodź do tego już.
Tobie też! Przecież się zmieszczę się tutaj, mam się ochlapać.
Wchodź do wanny! Wchodź do wanny!
Chlap, chlap.
Już.
To nie jest, to jest miska!
No przecież zaraz ci pomogę.
No nie, nie, nie.
Ej, no nie, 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 przecież to też kosztuje, ile można.
Eh. Eh. Eh.
Ja nie mogę.
No już, umyję go dobrze.
No przecież to też kosztuje.
O, dobra, tam, no już tutaj.
No i pół mi wody wylali.
No, no ale teraz jest już tak poświęcony jest i w ogóle, bo on jeszcze w bierzmowaniu nie był. A właśnie, proszę księdza, bo on kiedyś to tam będzie chciał iść do bierzmowania, żeby wie ksiądz, od znajomych i od rodziny wziąć kasę na rower, nie? A to tak, a teraz rowery to takie drogie, bo to elektryczne teraz.
No pewnie, no to to na pewno. My cię poświęcimy, my cię poświęcimy.
Będę miał prezenty!
Nie, nie, ja, ja będę mieć pieniądze, on będzie mieć pieniądze, a ty dostaniesz nic.
Nie, no jak to nic, będziesz, yy, dostąpisz oświecenia, tak to się nazywa? A co ten ziemniak tam robi?
No siedzi przecież, nie widzisz.
Bo, bo widzę, że siedzi, ale czemu tam siedzi?
Jeszcze mi na książce siedzi. No bo, no bo czeka na egzorcyzm.
<laughs> To kolejka jest.
Chodźcie, trzeba go przywitać. Siema, duchu! Jo, no, jo, jo.
Siema tu, yo, yo, co tam?
Ej, ej, podawaj na beat! Trzy słowa!
No, kaka dupa. Dobra, lecimy z tym koksem! Habemus Papa Maria, trzymaj ty, dziadu!
Wypadł z poła! Z ziemniaka! Słuchajcie, bo to chyba nie za bardzo chce działać. Mi się wydaje.
No co ty nie powiesz?
Sharikan, ten ksiądz to chyba się uczy dopiero.
Ej, cicho teraz, ja mówię cię zaraz dzielę tym badylem. Ty też chcesz po ryju? Trzymaj, ty młody. Słuchajcie, mi się wydaje, że potrzebujemy się, w sensie ja potrzebuję się doładować. I muszę założyć moją czapę minis... Nie, nie ministra, moją czapę księdza.
To, to jakieś winko, winko mszalne.
Tak, winko, a ty idziesz ze mną, młody padawanie, na plebanie!
Co?
<laughs>
A, a, nie?
Chcesz pomóc księdzu, żeby zrobił egzorcyzmy i twojego ziemniaczka odratował? Żeby na frytki było na niedzielę?
A zatrzymamy ziemniaczka?
No na, do frytek. Potrzebujemy ziemniaka.
Przynajmniej nie cegłówki.
Takie prawdziwe, na wodzie zrobione.
Ale frytek nie robi się na wodzie!
No to jest nowy przepis taki. To czego potrzebujemy, żeby przeprowadzić te egzorcyzmy. Bo ja nie zabrałem nic z domu ze sobą. Jakiś soli, soli, bo tam Wiedźmin pamiętam.
Jak to? Przecież ty masz tutaj wszystko, co potrzebne przecież. To jest mój nowy ministrant, prawda, chłopcze?
A on do czego?
Ja z nim pójdę na plebanie, nauczę go dzwonić dzwonkami i się rozprawimy z tym demonem.
Eee, tak?
Ale jak dzwonienie dzwonkami na plebanii ma pomóc odprawić demona z tego ziemniaka?
A to, to już zostaw mnie na spokojnie. Chodź, chłopcze, chodź, idziemy.
Okej.
Chodź, ministrancie, chodź.
Dobra, Gregory, trzymam kciuki. Pamiętaj.
Ja też trzymam, ty też
Sharikan, ja nie chcę!
Dasz radę.
trzymaj kciuki, ty też trzymaj. Chodź, chodź.
Dasz radę, Gregory. A mnie tu samego zostawiliście z tym ziemniakiem? Co ja mam z nim zrobić?
To są moje dzwonki. Teraz robisz tak. Czaisz?
<laughs>
Tak, tym, tym dzień, dzień. Dobrze, szybko się uczysz, chłopcze złoty. A teraz do buzi, aleluja.
<laughs> Co?
Teraz bierzesz niucha i wyganiasz ducha.
Sharikan jest super!
No, pięknie.
Co wy robicie?
Podoba mu się!
Dzwonię, dzwonię dzwonkami.
Lubi taką robotę!
Dzyń, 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 dzyń.
Dzwonić. Nie, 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 nie. Nie, mu nie pokazuj, że dzwonisz.
Co?
Ty tylko wciągasz dymy. Gotowy? Słuchaj, ja mam, ja, ja, ja mam przecież różkę, ale tobie nie dam różki, bo ty jeszcze jesteś nie na, nie na moim...
Tak? Mam baseball!
No dobra, niech będzie, niech będzie. Baseballa użyję, git?
Ale co, co to jest za jakaś... Co wy w kiboli bawicie, czy w ministrantów?
Nie, baseballa mu poświęcę, będzie się świecił. Chodź, o, piękny baseball, chodź. Te, teraz go postaw tak i ci powiem, cho-, święcę tego baseballa, y, nie będziesz, nie wyrośniesz na kibola.
Weź, weź, weź drugą, weź drugą ręką tak zrób.
<laughs> Nie, nie, błagam, nie, nie, no, no.
Święcę tego baseballa. Dobra, święcę tego baseballa, żebyś nie wyrósł na kibola. Lecimy, nie?
Sharikan, mogę być... A mogę być policjantem?
No pewnie, wszystko w twoich rękach, dosłownie.
Tak!
E, ja nie mam pojęcia, co tu się właśnie wydarzyło, ale mam nadzieję, że Gregory jest pomocny i że zaraz wypędzimy tego ziemnioka. Tego wstrętnego ducha, który opano- opanował tego ziemniaka z promocji z Biedronki.
No pewnie, tylko chwila, chwila, ja się muszę przygotować na ten egzorcyzm, bo przecież ja, ja jestem teraz mocny. No, mam czapę papiera.
Ale czapa!
<laughs>
No co nie? Też tak mówiłem.
To słuchaj, Gregory, ja pierwszy, ty drugi.
A to co z tymi organami?
To za chwilę. A bo dobra, to najpierw zagraj, żeby było dla, wiesz, taki, co ci w duszy gra.
Dobra, a co mam zagrać? Dobra, tak!
Nie, bo on, on weźmie, zagra jakieś disco polo tam na tym przecież, no.
Ej, to nie, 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 bo tu więcej duchów ściągniesz, chodź tu!
Kurde, no jedyne co tu jest, to jeszcze marsz żałobny.
Może być.
No niech będzie, dobra, graj.
Graj, Gregory, graj, jakby jutro miało nie być.
Tyn, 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 tyn.
To chyba ten ślubny, to się, to się liczy jako żałobny.
To jest ten żałobny?
Dobra.
Dobra, może być.
Tak, to lecimy.
No tak, tak jest napisane. To ja na autopilota wrzucę tutaj.
O.
Macie autopilota na organach?
No pewnie, że mamy, wiesz ile te organy kosztowały?
Jezus Maria, jak ja, jak ja burżuazja.
E, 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 e.
Ja! I hokus pokus, stary Mary!
To chyba działa!
Magda, no, ruszaj dupę z tego ciała, Magda Gessler by cię chciała.
Ja wiem! Wsadzę mu to w, z tyłu! Ej!
Elo, elo, trzy, dwa, zero, rapuj, rapuj.
I teraz się pomniejsz.
No, jeszcze mniejszy, cholero jedna.
O, matko jedyna, dobra, pozbyliśmy się tego demona wcielonego. Bierz tego ziemniaka! Już!
Chodź pa, chodź.
Dobra, to jeszcze tylko na pożegnanie złączmy ręce i wielkie amen. I wy... no, pieprzać.
To my idziemy, jak coś jesteśmy w kontakcie. Dzięki ziom, że przyszedłeś na sierpniową kolendę. Super, uratowałeś nas.
Spoko, loko mordo, trzymaj się i pamiętaj, więcej w kopercie to w, na zachętę. Dobra, yo, yo, siema, siema, yo.
Chodź po, chodź, idziemy. Ej, a kiedy płacimy księdzu?
Nieważne, zapomniał. Przegadałem go o jakichś kebabach, więc zapomniał. Chodź, idziemy szybko stąd, zanim...
Dobra, szybko pójdziemy!
Dobra, Gregory, słuchaj. Jesteśmy w domu, pozbyliśmy się demona ziemnioka zmutowanego, ale ten problem dalej nie zniknął. Pamiętaj, że ty się masz nim teraz opiekować, masz się nim zajmować. Zamknijmy go w piwnicy może. Tam będziemy bezpieczni, jak go zamkniemy w piwnicy.
Ale to jest nieetyczne.
Boże, no ziemniaki trzymać w piwnicy nieetyczne. No ty się słyszysz w ogóle?
No bo on żyje, przecież to chyba ma mózg, is- istotą żyjącą. Nie ma rodziców jak ja.
On jest tak samo rozumny jak ty. Potrafi powiedzieć pou, kupa i jeść.
Masz, umiesz sztuczki? Patrz, po, sprzedamy go do zoo. Teraz musisz złapać, mu, musisz złapać do buzi yy, w locie. Gotowy? Siu! O, jeszcze raz. Dobra, poczekaj, poczekaj. Pierwszy, pierwszy...
Kto by chciał przychodzić do zoo, żeby oglądać ziemniaka za kratami?
No bo to będzie fantastyczny cyrk dziwolągów.
A, to cyrk, a nie zoo.
No tak, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Do, do trzech razy sztuka, dobra, po. Gotowy? Hop! Hop! Ale masz podskoczyć tym ziemniakiem!
Będziesz sprzątał mnie w domu, co ty robisz za bałagan?
Roxy jest od tego. Dobra, jeszcze raz. Po, musisz podskoczyć. Podskoczyć. Hop, kiedy rzucę. Gotowy? Dobra i hop!
Ej, Gregory, Gregory, wiesz co?
Co?
Schowamy tego ziemniaka, wsadzimy go z powrotem do piwnicy, dobra?
Tak!
Tam, gdzie go znalazłeś.
Chodź po, idziemy do rodziców, chodź!
Idziemy do twoich rodziców, do piwnicy.
Rodzice?
Tak, rodzice, tak, takie ziemnioki jak ty, takie brzydkie, znaczy takie dziwne, zmutowane, super, nie?
Nie.
Czarnobyl, Prypeć, pamiętasz? Chodź, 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 chodź. To jest piwnica Gregory'ego, on tu dziewczynki anime trzyma. Dobra, bierz latarkę i spieprzaj tam. No już, już.
O kurde.
Sharikan, ja już nie chcę!
I siedź tam lepiej cicho.
O! Patrz po, to jest twoja mama. Cześć po, w końcu wróciłeś, o Jezu!
Nie.
Jak to nie? Ale co nie?
Nie.
Nie poznajesz swojej mamy? Ona cię zrodziła z worka, z jej worka wyszedłeś.
Nie.
Sharikan, czemu mnie tu wysłałeś? Dobra, posłuchaj, to jest twoja mama, zostawiam cię z nią i sobie idę.
Nie.
Nie.
Po, po...
Nie. Nie. Nie.
Sharikan! Sharikan! Sharikan!
O matko jedyna, no Gregory, dopiero co cię zamknąłem w tej piwnicy, nie możesz tam wytrzymać.
Sharikan!
No, o Boże.
Nie mogę!
Dobra, czekaj, otworzę cię, no matko jedyna. Co znowu? Coś zrobił.
Sharikan!
Coś ty zrobił z tą maszkarą? Dobra, czekaj, zamkniemy to. Zamkniemy go i będziemy trzymali go w tej piwnicy.
Pokazałem mu jego matkę!
Co? Coś zrobił?
No jego matkę mu pokazałem, on chyba się nie kupił tego, że to jego matka.
Boże, no to tak jak ja bym tobie banana pokazał i powiedział, że to twoja matka jest.
W sumie też bym był pewnie zły.
Ja nie mogę! Cały dzień w robocie! Jeszcze kurde!
Katnap!
O, no trudno.
Katnap, co ty tutaj robisz?
No co? No jak to co już zapomniałeś? Powiedziałeś, że tam za, za, za dużo na jedzenie wychodzi i że mam iść do roboty. No to poszedłem na ogrodniczkę, pa jaką kopaczkę przyniosłem.
Mamy kryzys teraz. Ty nie wiesz, co Gregory zrobił. Wziął i adoptował jakiegoś zmutowanego ziemniaka i teraz nam się zaląkł w piwnicy.
Ja nic nie zrobiłem!
I teraz próbuje się wydostać. On rośnie i próbuje pożreć Gregory'ego. To nie byłby taki problem duży, gdyby nie fakt, że próbuje też pożreć innych.
No ja nie mogę, jeden dzień mnie nie ma i już wszystko się sypie.
Weź to,
Dobra,
Sharikan, nie
weź, weź,
gdzie ten typ?
wytrzymam!
O, no dobra.
weź tą, to, weź to. Ja, ja biorę patelnię, bo to potrzebujemy go, wiesz, jakoś zanihilować teraz. Gregory, trzymasz te drzwi?
Tak, ale już nie wytrzymuję, on wy wypycha mnie! Ech, ech.
No i jeszcze na drzwi pójdzie kasa.
Widzisz, Katnap? To jest ten ziemniak zmutowany, to wszystko jest wina Gregorego.
To nie moja wina!
Ty, dziadku jeden.
Jezus Gregory, no chwila cię nie ma i już wszystko się sypie.
E, dobra, Katnap, ty, w tobie nadzieja, proszę cię, użyj tej swojej magii, zamień się w dużego Katnapa, zrób mu z dupy jesień średniowiecza, okej?
No pewnie, sekunda i mnie nie ma.
Zaoraj go!
Ua, zaraz przyjdę, poczekajcie, poczekajcie.
Co?
I ziup.
Katnap! Szybciej, bo on próbuje nas pożreć!
Chodź tu.
Katnap!
A masz. Chodź tu. A masz.
Ej, jak myślisz, który z nich wygra? Mam nadzieję, że Katnap.
No chyba Katnap, on jest bardziej, wiesz, doświadczony.
Trzymaj kciuki, żeby to on wyszedł stamtąd, a nie ten ziemniak.
Po problemie.
O, całe szczęście, że chociaż jego mamy, na, na, chociaż na nim można polegać.
No dobra.
No i, no i jak tam poszła? <laughs>
E, e, a to ty nie pamiętasz? Wiesz, biłeś się z nim, plepy se dawaliście.
O nie, on wrócił.
Ej, jaki fajny mały pa... Ej, weźmy go! Ej, tam jest ta stodoła, tam go będziemy trzymać. Chodź, jaki fajny pa! Jeszcze mówić umie!
No ale co z tego, że umiem mówić, to akurat nie jest żaden plus.
I rapuje nawet.
A w dupie to mam, że rapuję.
O ja nie mogę!
Ej, nie, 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 nie.
Ej, ej, dawaj bita zapodaj, dawaj, dawaj, leci! Ja, kurde! Dobra, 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 bo mi uszy zwiedną. A co nie?
Gówno, znaczy Gregory'ego.
Je wszystko!
O.
Pizzę hawajską najbardziej lubi.
O, o, wyjada ci yy, wirek? Nie, ten, yy, Whiskas. Cały Whiskas ci zaraz z lodówki.
O ty kurde!
No, tak było.
Mojego whiska. Dobra, nie, to, to jednak nie. To jednak spadła na dwór, elo, pa! A whiskacza to cię zaraz w dupę kopnę. Raz!
Ale to moje zwierzątko było.
Więc idziesz z nim na zewnątrz spać, już, idziecie tam.
E, to nie, jednak nie. Sayonara, papa.
Idziesz do, do stodoły, już.
Pomóc mu muszę chyba tą kopaczką, nie? Raz do, do ogrodu!
Ty pomóż jemu wyjść też.
We... Patrz, on się do roboty ten bierze, on ci pomoże, jak go wyszkolisz.
Ej, no w sumie. Ej, weźmy go, będzie nam kwiatki kopał, sadził.
Po co nam kwiatki w domu?
W ogrodzie.
Ej, od kwiatków to ty się odczep.
Na co się patrzysz? Masz karo, już na pole, tam, do stodoły idziesz, już.
No, do pola, raz.
Wypadł mi stąd. Już! Nie rób mi smutnych...
Aż go...
<laughs>
<laughs> Aż go odrzuciło.
Już, już, do stodoły!
Mm.
No, bo cię pogonię zaraz. Patrz, już czeka na ciebie twój... Twój współlokator.
Sharikan. Ale tam jest ciemno.
Masz latarkę, wyciągnij z tyłka sobie i wchodź tam do środka.
Mm, ale tu jest ciemno.
No i super! Na razie, Gregory!
Sharikan!
No i pięknie. A, w końcu spokój. A.
<laughs> Po, po co ty robisz? Po!